Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj powiem coś na temat kuflika. Może nie jestem specjalistą od tej rośliny, ale mam parę spostrzeżeń i już kilka lat pięknie u mnie kwitnie, więc myślę, że daję sobie z nią rady. Jest to kuflik, jest to nasza tutaj regionalna nazwa, prawidłowa nazwa jest pod filmem, a ja na tą roślinę czasami mówię szczotki do butelek czy szczotkowiec, bo wyglądają po prostu jak szczoteczki do czyszczenia butelek z frędzelkami. I właśnie tą piękną barwę i kolor zawdzięczamy pręcikom z pyłkiem na końcu, które później po przekwitnięciu odpadają. Na moim kufliku jest mnóstwo nierozwiniętych kwiatów, a to dlatego, że w tym roku sezon nie był zbyt ciekawy i była bardzo chłodna i deszczowa wiosna. No i drzewko nie mogło się zdecydować, kiedy rozpocząć kwitnięcie, także niektóre kwiaty już przekwitły, tak jak to widać tutaj. O właśnie, sypią te wszystkie pręciki pyłkowe. Z kolei niektóre obok dopiero będą kwitły, a kilka jest właśnie rozkwitniętych. Także ten najpiękniejszy moment dopiero przed nami i zobaczycie go pewnie na końcu odcinku. Tutaj specjalnie Wam chciałem pokazać, jak wygląda kuflik jeszcze przed właściwym rozkwitnięciem. On na ogół kwitnie naraz. Rzadko się zdarza właśnie takie rozwleczenie tego kwitnienia. No i w krajach śródziemnomorskich, tam gdzie on rośnie w gruncie, kwitnie wczesnym majem, a u nas to się zdarza różnie, czasami nawet latem. Mi jeden zakwitł w zimę. Jest to spowodowane tym, że nie ma tu takiej odpowiedniej zimy, jaką on powinien mieć, czyli w granicach kilku stopni w całym sezonie zimowym. Kuflików jest troszeczkę odmian, może nie wiem, czy one mają jakieś swoje nazwy, czy nie. W każdym razie można je rozpoznać po liściach i już Wam to pokazuję. Mam obok inną odmianę kuflika, która niedobrze u mnie zimuje i ta właśnie jest częściej w sprzedaży, także nie doradzałbym zakupu akurat tej odmiany, chyba że komuś się uda. Te liście przypominają liście wierzby. Zobaczcie, są dużo dłuższe i teraz jak przyłożę ten liść do liścia tego kuflika, widać olbrzymią różnicę. I to, i to jest kuflik. Kwitną tak samo, choć zauważyłem, że te mają troszeczkę mniejsze kwiaty. No i niestety ta odmiana jest częściej dostępna w naszych sklepach, ale ona dużo gorzej znosi zimowanie, przynajmniej u mnie. I widzicie, jak wygląda. Ja myślałem, że ten kuflik już zupełnie usechł. Odstawiłem go w krzaczory gdzieś tam z boku, ale on się obudził i dalej chce żyć. Tak wygląda właśnie ta odmiana, a tak wygląda ta z tymi szerokimi liśćmi. Ten jest dużo łatwiejszy w uprawie i zimowaniu.
No i właśnie skoro o zimowaniu tu już wspomniałem, tu jest właśnie bardzo istotna ta część przechowywania kuflika w sezonie zimowym. Kufliki nie znoszą mrozu. Dobrze znoszą małe przymrozki, takie w okolicach 0, -1, nawet -2 stopnie, bo sam zostawiałem go na zewnątrz, kiedy w nocy o poranku wszędzie była szać i było sporo właśnie takiego szronu, ale temperatura nie spadała poniżej -1, czasami -2 stopni. Natomiast przy minus kilku stopniach, 5, 7, już te drzewko niestety zostanie zniszczone i nie przeżyje. One właśnie rosną naturalnie, znaczy może nie naturalnie, ale świetnie rosną w krajach śródziemnomorskich, gdzieś blisko basenu Morza Śródziemnego i tam w gruncie pięknie sobie dają radę, to jest dla nich po prostu idealny klimat. No i w naszym wypadku musimy się postarać, żeby było podobnie. W zimę trzeba go przechowywać w niskiej temperaturze, ale z drugiej strony też w pomieszczeniu, które nie jest zbytnio suche, no i powinno być w miarę widne. No i ciężko właśnie takie pomieszczenia u nas sobie zorganizować. Jak ktoś ma taki chłodny ganek, to może być odpowiedni, gdzieś przy jakimś południowo-południowo-wschodnim czy zachodnim oknie. U mnie akurat ten kuflik razem z cytrusami przebywa w szklarni i jemu tam świetnie to pasuje. Temperatura w granicach 10 stopni jest odpowiednia, chociaż mogą stać w temperaturze pomiędzy kilka stopni a kilkanaście, z tym, że zbyt wysoka temperatura spowoduje zbyt szybkie wybudzenie się rośliny do właśnie kwitnięcia. Doniczka i ziemia. Ja akurat tego kuflika mam w takiej donicy, ale podobno kufliki lubią ciasną donicę i w takich donicach lepiej kwitną. Także nie będę już przesadzał go na pewno do większej. To jest donica, nie mierzyłem, ale tak możecie porównać z moją ręką tej wielkości. Ziemia po prostu zwykła, kompostowa, dobrze znosi przesuszanie, także tu się zupełnie nic nie dzieje, ale i też można go dobrze podlewać. W sezonie zimowym oczywiście ziemia nie powinna być zbyt mokra, choć nie zauważyłem też, żeby jakoś źle reagował na wilgotną glebę. Żeby kuflik pięknie kwitł, lepiej jest go po przekwitnięciu mocno przyciąć. Na czym to polega? Wszystkie kwiaty, które tutaj widzicie, po przekwitnięciu obcinamy. Oczywiście w zależności gdzie kwiat wyrasta. Jeżeli ten kwiat jest tutaj, no to nie ma to specjalnego znaczenia. Natomiast jeżeli kuflik wypuszcza nam o coś takiego jak tutaj, czyli taki długi pęd, na którego końcu są kwiaty, to obcinamy tuż pod kwiatem i wtedy on się w tym miejscu rozkrzewi. I to właśnie się stało tu w zeszłym roku. Zobaczcie, tutaj wszystko to było przycięte. Tu jest miejsce cięcia powyżej i jest rozkrzewienie i są właśnie nowe kwiaty, jest zagęszczenie rośliny. Można go przycinać, choć zdarza się, że jak go za mocno przytniemy daną łodygę, to ta łodyga po prostu uschnie i nie wypuści kolejnych liści. Na tym z boku tutaj widać, że te liście się pojawiają, bo on sam z siebie uschnął po sezonie zimowym.
Ale wszędzie tutaj wypuszczają się młode odrosty i ja tego kuflika teraz bardzo mocno przytnę, żeby się od wnętrza tutaj zazielenił. Zobaczymy, może go to pobudzi do wzrostu. I też mam zamiar go troszeczkę przesadzić do innej doniczki, bo jeszcze jest w tej fabrycznej. Także nie polecam zdecydowanie tej odmiany z tymi długimi liśćmi, jak już mówiłem, i polecam szukanie właśnie z tymi takimi szerszymi. One dużo łatwiej znoszą okres zimowy. No jeżeli chodzi o rozmnażanie, nie będę się tu jakoś specjalnie wypowiadał, nie próbowałem. Przypuszczam, że można go rozmnożyć przez ukorzenienie, może i nawet powietrzne, tak jak ja na przykład rozmnażam cytrusy. Możecie sobie poszukać, zresztą wyświetlę Wam ukorzenienie powietrzne cytrusów u góry. Ale tak jak mówię, nie jest to sprawdzona metoda, bo nigdy tego nie robiłem. Nasiona kuflika można kupić, też tego nie próbowałem i generalnie nie doradzam, bo po pierwsze prawdopodobnie Wam nie wykiełkują. Kiedyś wysiałem kilka i nic z tego nie było. A po drugie, jeżeli wykiełkują, to zanim wyrośnie takie drzewko, minie z 8 lat, może i nawet 10. Także nie doczekacie się tego kwitnięcia, lepiej go gdzieś po prostu zdobyć, kupić. Nasiona to są takie małe jagody, które mają formę zdrewniałą. Właśnie teraz tu na środku ekranu postaram się Wam pokazać. Właśnie to jest nasiono, ta kuleczka. I to właśnie teoretycznie wysiewamy. Natomiast nie polecam tej metody zdecydowanie. Myślę, że będziecie tylko zawiedzeni. Drzewko można wyprowadzić na takie właśnie małe drzewko lub na krzak. Czasami właśnie w marketach czy gdzieś można kupić kufliki, które mają od spodu kilka takich odrostów i raczej są w formie krzaku, ale również bywają i tak jak te, które są drzewkami, choć przypuszczam, że je w ten sposób specjalnie szczepią albo jakoś je tak właśnie hodują w formie takiego drzewka. Myślę, że tą esencję informacji już dostaliście, natomiast teraz sobie poczekamy, aż te drzewko zakwitnie i zobaczymy, jak wygląda w całej swojej okazałości. No i kuflik się rozkwitł, trochę bardziej niż poprzednio, jednakże nie wszystko kwitnie równomiernie. Chyba winna jest tu wiosna, która była taka trochę w kratkę, bardzo dużo chłodnych, deszczowych dni. No i też te pąki nierówno się rozwinęły. No ale są też plusy, kwitnie dłużej. Także dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć, na razie, hej.